Królowa, bogini lig piłkarskich wróciła z przytupem. Nie.
Szefie!
Chociaż w sumie niektóre zagrania z dzisiejszego spotkania Bruk-Betu ze Stalą Mielec wymagały pewnego talentu, o czym powiem za chwilę. Jeśli miałbym tak pokrótce streścić całe to spotkanie, no to muszę powiedzieć, że było takie dość przaśne. No nie było za dużo sytuacji, ani nie będziemy tego meczu jakoś niesamowicie długo wspominać, bo ja już chcę o nim zapomnieć jak najszybciej. Ani nie było nawet jakieś ultra śmieszne, no może poza jedną sytuacją. Sytuacją, w której lewy obrońca Bruk-Betu Termaliki, nowy obrońca Adam Hloušek znalazł się z jakiegoś powodu w akcji ofensywnej na prawej stronie pomocy lub nawet ataku i wyszedł sam na sam z innym zawodnikiem Bruk-Betu. Sam na sam z bramkarzem wyszli obaj w duecie. No i Hloušek zagrał na spalonego. Ten stadion w Niecieczy ma jakiś fatum. Pamiętam, że w 2016 czy tam 15, czy tam nawet kurczę 14 Śląsk Wrocław zrobił dokładnie to samo, bodajże Paixão, któryś z nich i Kiełb. Całkiem niedawno zrobił to też Piast Gliwice, Milewski i Tuszyński. No i tylko w sumie dla tej sytuacji warto było odpalić dzisiaj telewizor. Chociaż w sumie ja tak narzekam, a całkiem przyjemnie było zobaczyć znowu stadion Bruk-Betu w Ekstraklasie, w ogóle sam Bruk-Bet w Ekstraklasie i Stal Mielec zresztą też było miło zobaczyć. Co do Bruk-Betu, no to niedawno mamy nowe logo klubu, które no jeśli mam być szczery, tak średnio mi się podoba. Ogólnie jestem zdania, że herbów i herbów nie powinno się zupełnie zmieniać. A jeśli chodzi o samo sprawozdanie z tego spotkania, no to bramkę w tym sezonie pierwszą strzelił Ernest Terpiłowski, czyli młodzieżowiec Bruk-Betu Termaliki Nieciecza. A dla Stali Mielec strzelił Tomasiewicz z rzutu karnego. No i w sumie tyle mogę powiedzieć po tym spotkaniu. I tak chyba zbyt dużo w ogóle o nim mówiłem. Mam nadzieję, że mecz Lecha Poznań z Radomiakiem, który zapowiada się naprawdę fajnie, mnie nie rozczaruje. W ogóle to bym zapomniał. Dziękuję za 1000 subskrypcji na kanale Tradaj. Dzisiaj jak wstałem, to miałem całkiem przyjemną niespodziankę. Mam nadzieję, że was nie zawiodę w następnych filmach i do zobaczenia wkrótce. Aha, jeszcze zapraszam do subskrybowania, bo jak zdobyłem 1000, to teraz bym chciał, nie wiem, 10 tysięcy. Boże, jak to brzmi. Zapraszam do subskrybowania na Facebooka Tradaj i Instagrama Tradaj. I oglądajmy Ekstraklasę, ponieważ nie taki diabeł straszny. Nie, to było bez sensu.